Cześć, z tej strony Mariusz, witam Cię na moim kanale. Zaczynamy kolejne KDP News. W ostatnim czasie coraz więcej firm, czy to małych, czy to dużych, ma coraz większe problemy z dostawami, ze sprzedażą. Oczywiście to wszystko jest spowodowane sytuacją na świecie i Amazon też obrywa przez to, bo to normalne, a nawet w sumie dostaje mocno przez to z różnych względów. I pierwszą taką informacją, która została kilka dni temu opublikowana na łamach Reuters i wielu innych serwisów informacyjnych, to jest to, że Amazon zatrzymuje sprzedaż na rynkach we Włoszech i we Francji. I w tamtych państwach będzie znacznie obniżona sprzedaż produktów mało wartościowych w danym momencie. Amazon chce po prostu dostarczać produkty najbardziej potrzebne, czyli produkty dla dzieci, produkty, bez których ciężko przeżyć dany okres. Może tutaj troszkę wyolbrzymiam, jeśli chodzi o przeżycie, ale wiadomo, o co chodzi. Chcą zarabiać ciągle, ale nie chcą zarabiać na rzeczach, które są mniej wartościowe i przez okres, ten trudny okres wirusa, pandemii, epidemii, Amazon właśnie w tych państwach na razie tak naprawdę zwalnia tempo sprzedaży. I najgorzej oczywiście obrywają ludzie, którzy sprzedają za pośrednictwem FBA, bo w przypadku sprzedaży takiej jak na KDP czy innych nie jest to aż tak odczuwalne w tym momencie jeszcze. Dobrą wiadomością jest to, że Amazon zatrudnia lub ma zatrudnić, nie wiem jak to już się ma w kolejnych dniach, aż 100 tysięcy pracowników. Więc to jest ogromna liczba. Amazon teraz posiada około 800 tysięcy pracowników i dodatkowo chce dorzucić 100 tysięcy. Oczywiście jest to na czas właśnie, na ten trudny czas i nie będą to pełne etaty. Nie, możliwe, że to będą pełne etaty, ale nie na stałe. I dodatkowo Amazon dorzuca na rynkach zagranicznych w Stanach Zjednoczonych $2 do pensji dla obecnych pracowników, 2 funty dla pracowników w Wielkiej Brytanii i 2 euro, około 2 euro dla Unii Europejskiej. Czyli prawdopodobnie Polska też powinna otrzymać jakiś tam dodatek, pracownicy, którzy pracują na magazynach w Polsce. Nie wiem, jak się to ma. Jeśli pracujesz na magazynie w Polsce, to daj znać. Wiem, że była wystosowana prośba o to, żeby zamknęli te magazyny na czas właśnie pandemii. Myślę, że Amazon tego nie zrobi, bo no to jest jednak, no to jest biznes i ja wiem, że to powinno tak wyglądać, że to zamykają, ludzie siedzą w domach i tyle, ale jednak no wątpię, że tak będzie. Chociaż mojego zdania powinny być te magazyny zamknięte po prostu dla bezpieczeństwa, dla własnego i dla czyjegoś zdrowia. Natomiast złą wiadomością jest opóźniony czas dostawy i to się dodatkowo tyczy właśnie też KDP. Czyli jeśli tworzysz paperbacki na święta, to w tym momencie w większości przypadków, jeśli dany klient chce je zamówić, to czas otrzymania może jeszcze teraz się łapie, bo tam jest 6 kwietnia, 5 kwietnia, 4 kwietnia. Jednak w przeciągu kilku dni podejrzewam, że to będzie się, ten okres może się wydłużać, aczkolwiek no też klient może zamówić i może otrzymać produkt za parę dni, więc to też nie jest jednoznaczne, że już nagle produkty nie będą wysyłane, zwłaszcza że zatrudniają coraz to więcej nowych pracowników i zatrudnią ich masę, więc to może być taka linia wsparcia, więc być może będzie to jakoś ogarnięte w dobry sposób. Montując ten materiał, chciałbym tylko jeszcze wspomnieć o tym, że dużo osób zauważyła, że ich produkty nie znajdują się na Amazonie, tak jakby po prostu były usunięte z listingów. Jednak to nie jest prawda. Jest to głównie związane właśnie z wysyłką. I jeśli no teraz są te wysyłki poblokowane, często na przykład jak chcesz zamówić produkt z rynku amerykańskiego do Polski, to nie ma takiej możliwości, więc te listingi są zablokowane i w tych produktów nie widać. Ale jeśli przejdziesz na stronę amazon.com i tam masz w lewym górnym rogu adres dostawy, on jest często domyślny, zbiera informacje z Twojej lokalizacji, ale jeśli ustawisz na przykład Beverly Hills na 90210 lub jakikolwiek inny amerykański i zapiszesz sobie go, to wtedy te wszystkie Twoje produkty będą normalnie wyświetlane, więc nie bój się, te wszystkie produkty znajdują się i jeśli ktoś w Stanach Zjednoczonych chce je zobaczyć, chce je kupić, to bez problemu może. A jeśli ustawiasz swój adres na stronie amazon.com, no to one nie będą wyświetlane lub jedynie będzie tylko wyświetlana ich część. W sobotę 21 marca sam Jeff Bezos napisał list ogólny do wszystkich, można sobie go przeczytać, ja wkleję link w opisie. Dodatkowo wspomina właśnie o tych 100 tysiącach przyjęć i moim zdaniem to będzie też bardzo dobre dla pracowników, którzy pracują w restauracjach i tak dalej. Na ten okres mogą przejść na magazyn Amazona, zarabiać dość przyzwoite, a nawet bardzo przyzwoite w Stanach Zjednoczonych stawki i jakoś przeżyć ten czas. A tutaj Jeff wychodzi z tą bardzo dobrą inicjatywą, ponieważ dużo osób będzie mogło w stanie się utrzymać. Nie wiem, jak to jest w Polsce, czy w Polsce też są teraz nabory na to, żeby zatrudniać ludzi, czy też nie, czy też ludzie się boją, wolą pozostać w domu. Informacji coraz to nowszych wychodzi co chwilę. Teraz postaram się coraz troszkę więcej nagrać KDP News z informacjami o tym, abyście byli na bieżąco, przynajmniej te osoby, które nie czytają newsów ze stron angielskich, anglojęzycznych. Po prostu przekażę Wam chociaż te podstawowe informacje dotyczące czy to Amazona, czy to stricte KDP. I tak jeszcze ode mnie, jeśli chodzi o Amazon KDP, no to ja w dalszym ciągu publikuję, tworzę i moim zdaniem bardzo, bardzo dobrym pomysłem jest tworzenie e-booków w tym momencie, ponieważ do sprzedaży e-booka niepotrzebny jest totalnie nikt. Robi to system, więc dodając na KDP e-booka jakąś tam twoją książkę, może to być, nie mówię tu, że musi to być książka jakaś na 50, 80, 100 stron, może to być jakaś krótka pozycja, może to być produkt low content właśnie w postaci e-booka. Możesz to wystawić i sprzedaż możliwe, że nawet teraz wzrośnie takich produktów jak e-booki, audiobooki, bo jest to sprzedaż wirtualna Nie potrzebujemy do tego żadnej osoby z zewnątrz, żadnego pracownika fizycznego i myślę, że klienci będą się bardziej skupiać właśnie na takich produktach jak e-booki i audiobooki w tym momencie. Gdzie oczywiście paperbacki u mnie jak na ten moment w dalszym ciągu się sprzedają. Jest to oczywiście zmniejszona sprzedaż niż taką, którą przewidywałem, bo myślałem, że będzie znacznie więcej, szczególnie w tym okresie przed świętami, no ale niestety sytuacja jaka jest i musimy się z nią pogodzić, no to niestety nie możemy oczekiwać tak wiele, jakbyśmy chcieli. Ogromnym plusem w przypadku publikowania na Amazon KDP jest to, że gdy tworzymy produkty i sprzedajemy je, to możemy przewidzieć, ile dostaniemy pieniędzy, bo Amazon KDP wypłaca pieniądze 2 miesiące później, więc zarobione pieniądze w styczniu otrzymujemy dopiero pod koniec marca, chociaż to też jest dobre, bo mamy takie zapewnienie finansowe jakby. Oczywiście w przypadku usunięcia konta nie mamy tego zapewnienia. To jest taki no niezbyt ciekawy aspekt, ale jeśli robimy wszystko zgodnie z regulaminem, przestrzegamy go, to wtedy mamy ten taki dodatkowy miesiąc i wiemy, ile otrzymamy w kolejnym miesiącu, co może na przykład zapewnić nam opłatę rachunków, czy też żywności. To by było na tyle w dzisiejszym materiale KDP News. Jeśli podobał Ci się ten materiał, to proszę Cię o zostawienie łapki w górę, daj jakiś komentarz, skomentuj, może jakieś kolejne nowe newsy dotyczące Amazona KDP. Podziel się tym z nami, bo każdy właśnie z czytelników, z oglądających na pewno jest ciekaw Twojej opinii, czy też opinii innej osoby właśnie w stosunku do Amazona, Amazona KDP. Dodatkowo pamiętaj o wciśnięciu przycisku subskrybuj i dziękuję za obejrzenie. Życzę Ci dużo zdrowia i do zobaczenia w kolejnym materiale. Pozdrawiam, cześć!